Tu Polski Instytut Ekonomiczny. W naszym podcaście analizujemy dane, prognozujemy trendy i rozmawiamy o sprawach istotnych dla gospodarki. Nazywam się Łukasz Baszczak. Dzisiaj dwójka gości, Marianna Sobkiewicz z Zespołu Energii i Klimatu, cześć.
Cześć.
I Tomek Mądry z Zespołu Zrównoważonego Rozwoju.
Cześć, cześć.
Tematem upały i konsekwencje gospodarcze wysokich temperatur. No, jest początek września, trochę jeszcze grzeje, ale wydaje się, że tak czy inaczej jest to zjawisko teoretycznie normalne. Natomiast Tomku, w takim razie od razu ciebie zapytam, czy rzeczywiście tak jest, że obecne temperatury, które w te wakacje tego lata obserwujemy, są normalne, że tak powiem, czy są wyjątkowo wysokie?
To ja może podzielę trochę tę odpowiedź na wątek globalny i wątek polski, bo tak wbrew pozorom nie jesteśmy pępkiem świata. I prawdopodobnie tutaj nikogo nie zaskoczę, kiedy powiem, że 2024 rok ma bardzo dużą szansę na zostanie najcieplejszym rokiem w historii świata. Naukowcy z Carbon Brief szacują, że to prawdopodobieństwo to jest 95% i przebije to poprzedni najcieplejszy rok w historii, czyli 2023. Kiedy to podaję wartości za takim think tankiem z Climate Copernicus. Średnia globalna temperatura w 2023 roku wynosiła 14,98 stopni Celsjusza i było to 0,17 stopni więcej niż w 2016 roku, poprzednim najcieplejszym rokiem. I było to tak mniej więcej o 1,5 stopnia Celsjusza więcej niż średnia dla drugiej połowy XIX wieku, kiedy zaczęła się rewolucja przemysłowa, i o 0,7 stopnia więcej niż w latach 1990-2020.
Mówi się, że ten rok może być pierwszym takim, który rzeczywiście przebije globalnie te 1,5 stopnia Celsjusza powyżej przedprzemysłowej średniej, o której wspomniałeś. Już mamy tutaj odcinek, do którego Państwa odsłuchania zachęcam, dotyczących susz i konsekwencji suszy, który był nagrywany w kwietniu. No i tam nasz kolega Szymon Ogórek wspominał, że rzeczywiście mamy do czynienia z ciągiem miesięcy, z których każdy miesiąc jest najcieplejszym miesiącem w historii. Na przykład wrzesień będzie najcieplejszym wrześniem w historii.
Tak, ten cykl co prawda się skończył. Nie ma jeszcze danych dla sierpnia 2024 roku, ale lipiec nie był najcieplejszym lipcem w historii, bo tam był o 0,04 stopnia zimniejszy niż lipiec 2023.
Tak, bo był piekielnie ciepły.
Tak. I to było 13 miesięcy najcieplejszych z rzędu. Warto też dopowiedzieć, że tą główną przyczyną wzrostu temperatury nie były tylko stale zwiększające się poziomy gazów cieplarnianych, ale też zjawisko pogodowe zwane El Niño. I nie będziemy tu już wchodzić dokładnie, co to jest, ale powoduje to ponadprzeciętnie wysoką temperaturę na powierzchni wody, tam w strefie równikowej Pacyfiku. I to występowało też w 2016, kiedy był drugi najcieplejszy rok w historii, ale już w 2020, czyli trzecim najcieplejszym rokiem w historii, już nie występowało i teraz też już raczej dogorywa.
Okej, czyli jest tak, że globalnie mamy do czynienia ewidentnie, no nawet jak sobie weźmiemy tą dekadę, no to widać, że to są rekordowe lata i 2024 jest rekordowy, ale czy lato dekadę temu w Polsce było tak ciepłe jak teraz?
Tak. Tak. No właśnie, może przejdźmy teraz do Polski, bo jakby Średnia temperatura w Polsce w 2023 roku to było 10 stopni, więc to jest aż 5 stopni różnicy niż globalna średnia. To jest strasznie, strasznie dużo. Więc no nie jesteśmy najcieplejszym krajem na świecie. To nie jest poziom, nie wiem, południa Hiszpanii czy coś takiego.
No masz rację, ale kiedy rok temu były piekielne fale upałów w Sycylii i tam w północnym basenie Morza Śródziemnego, no to u nas w tym roku, prawda, Bałkany i ta część Europy, jak ten rok się ma?
Tak. 2023 rok był drugim najcieplejszym rokiem w historii Polski po 2019 roku, a trzy ostatnie najcieplejsze lata miały miejsce w ciągu ostatnich 6 lat. I 2024 też prawdopodobnie będzie w czołówce. Jesteśmy w połowie i na przykład maj był trzeci najcieplejszy w historii, lipiec i czerwiec były tam piąty i szóste. Przede wszystkim to, co widać w ciągu ostatnich lat, to jest zintensyfikowanie takich trochę anomalii pogodowych, anomalii temperaturowych, jak na przykład 26,4 stopnia w marcu w Tarnowie w tym roku. To jest oczywiście rekord temperatury w marcu, ale też półtora roku temu na Sylwestra było 17 stopni. Ja pamiętam to dobrze, jak byłem na Mazurach i było 17 stopni w noc sylwestrową o jakieś 5 rano, no co paręnaście lat temu byłoby jeszcze nie do pomyślenia.
No tak, ale a propos anomalii, no to takim zjawiskiem, które kojarzymy ze zmianami klimatu i podnoszącą się globalną temperaturą, są fale upałów. Co to są fale upałów, a właściwie jakie są skutki fali upałów, bo co to jest, to pewnie każdy z nas rozumie.
Tak, każdy z nas rozumie, ale warto tutaj zaznaczyć, że w zależności od organizacji jest kilka definicji fal upału, bo fale upału definiujemy zgodnie z definicją Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu, czyli IPCC. Definiujemy je jako wystąpienie co najmniej 2 dni z rzędu z maksymalną temperaturą dobową powietrza powyżej 30 stopni. No i ta definicja się trochę różni, tam na przykład niektórzy podają, że to są 3 dni, niektórzy biorą ekstremalną falę upałów i to jest tam 5 dni, więc jakby trochę to już kość niezgody między naukowcami. My w Polskim Instytucie Ekonomicznym, jak rok temu pisaliśmy raport o falach upałów, to przyjęliśmy 2 dni jako źródło i takim rokiem, w którym było najwięcej fal upałów, był 2015 i wtedy w 10 największych miastach było to 63 dni z falami upałów.
Jak?
Na przykład w Poznaniu to było 19 dni z rzędu, w Słubicy, takiej trochę mniejszej, no ale gdzie też jakby można to odczuć, było to 27 dni z rzędu, gdzie <laughs> temperatura była powyżej 30 stopni. I można stwierdzić, że 60% fal upałów w XXI wieku wystąpiło w latach 2012-2022, a 40% fal upałów w latach 2001-2011.
Czyli, że zagęszcza się po prostu występowanie.
Tak, zdecydowanie się to zagęszcza. Tak samo można stwierdzić w Europie. W Europie większość ekstremalnych fal upałów wystąpiła w tym wieku. 12 najbardziej ekstremalnych na naszym kontynencie wystąpiło w ostatnich 2 dekadach, a tylko 4 przed rokiem 2000. No i taka największa we wschodniej Europie miała miejsce w 2010 roku. W Rosji to było 38 dni z rzędu z temperaturą minimum 30 stopni.
A w zachodniej Europie tam 2003, ale teraz na przykład w indyjskim Delhi w czerwcu odnotowano 37 dni z rzędu z temperaturą minimum 40 stopni.
Zaraz porozmawiamy więcej o skutkach fal upałów na podstawie waszego raportu z ubiegłego roku, ale teraz chciałbym przejść do Marianny, która jest naszą specjalistką od klimatu i energii, no bo upały kojarzymy, prawda, klimatyzacja. Napisałaś ostatnio do naszego właśnie tygodnika gospodarczego, gdzie analizowałaś kwestię zużycia energii, ale najpierw może zapytam cię o to, jak popularną technologią w Polsce, w Europie jest klimatyzacja.
Na pewno coraz bardziej popularną. To się mocno różni w zależności od regionu. Tutaj rekordzistą są zdecydowanie Stany Zjednoczone, gdzie około 90% gospodarstw domowych korzysta z klimatyzacji. Natomiast w Europie ogółem jest to około 19%. W Polsce dużo mniej, bo w raporcie moich kolegów na temat ubóstwa energetycznego z zeszłego roku było podawane, że to jest około 5% domów w Polsce. Także to zależy oczywiście od klimatu i warunków ekonomicznych, czyli mówiąc prostymi słowami, czy ludzi na tę klimatyzację stać.
No tak, bo jeszcze parę dekad temu, czy tam dwie nawet dekady, to już była technologia droga, teraz to się staje bardziej dostępne cenowo.
Dostępność cenowa się zmienia na przestrzeni ostatnich mniej więcej 45 lat, czyli od 1990 roku około trzykrotnie zwiększyło się zużycie energii na potrzeby chłodzenia pomieszczeń i Międzynarodowa Agencja Energetyczna szacuje, że teraz około 2 miliardy tego typu urządzeń są użytkowane na świecie, to do 2050 roku to może być nawet 5,5, czyli prawie trzykrotnie więcej.
Czyli prawie będzie pewnie miała połowa ludzkości tę klimatyzację, ale w takim razie od razu chciałbym cię zapytać, jak to jest z energochłonnością takiego urządzenia. Wiem, że są różne modele, wiadomo, ale no jak to się prezentuje?
Oczywiście to się różni w zależności od modelu i te modele się różnią cenami, bo zdecydowanie jest tak, że wiele z tych urządzeń, które są teraz kupowane i najbardziej popularne, to są oczywiście te z niższej czy średniej półki cenowej, to są te mniej efektywne. Natomiast klimatyzacja ogółem odpowiada za około 20% zużycia energii w budynkach i około 10% zużycia energii elektrycznej ogółem.
Czyli te powiedzmy kilkanaście procent ludzi na świecie, na 2 miliardy powiedziałaś, ale to wiadomo, są jeszcze biura i tak dalej, to odpowiada za ile procent zużycia energii?
Tak. 10% zużycia energii ogółem.
Okej, a czy to twoim zdaniem jest dużo, mało? <laughs> Jak to ocenić?
To jest na pewno dużo. Klimatyzacja też odpowiada za sporą część emisji gazów cieplarnianych, bo to jest około 3% z powodu zużywania energii elektrycznej. No i to jest 1/5 tego, co zużywane jest w budynkach.
To rzeczywiście sporo, ale wydaje się, że klimatyzacja jest używana tylko latem, to tym bardziej zaskakujące są tak duże liczby. Jak wygląda ta relacja między zużyciem energii a temperaturą danego dnia?
To zależy od regionu oczywiście, czyli od tego, jaki odsetek populacji z tej klimatyzacji korzysta. Są badania, które pokazują tę zależność na przykład w Teksasie, gdzie jest oczywiście gorący klimat i Pewnie prawie wszystkie gospodarstwa domowe i ogólnie prawie wszystkie budynki korzystają z tej klimatyzacji. I tam widać bardzo jasno tę zależność, że im gorętszy jest dzień, tym większe jest zużycie energii, czyli zapotrzebowanie dobowe na energię. W Polsce to nie jest taka jasna korelacja jeszcze, ale to oczywiście dlatego, że tak jak mówiłam, jedynie około 5% gospodarstw domowych korzysta z tego typu urządzeń, więc to jest jeszcze pewnie za mało.
A czy to ma znaczenie kwestia mieszkania, to znaczy, że w Polsce być może, nie wiem, więcej ludzi mieszka w blokach niż w Stanach, a mniej w domkach jednorodzinnych, czy tutaj ma w ogóle jakiekolwiek przełożenie na to?
Na pewno istotne jest ocieplenie budynku, bo trzeba pamiętać o tym, że ono działa w dwie strony. Im lepiej izolowany jest budynek od temperatur zewnętrznych, tym chłodniej będzie w momencie upału i tym cieplej będzie w momencie na przykład mrozu.
Skoro to zużycie energii z powodu klimatyzacji wydaje się jednak dość duże, zastanawiam się, czy to będzie w ogóle problem na przykład w Polsce, a jeśli tak, to jak duży to będzie problem, że coraz więcej będziemy mieli klimatyzatorów?
To na pewno będzie zależało od naszego miksu energetycznego. On na ten moment jest mocno emisyjny, bo nadal większość naszej energii elektrycznej jest produkowana z węgla. Więc w momencie, kiedy produkcja energii elektrycznej jest emisyjna, no to oczywiście jest to większy problem niż wtedy, kiedy na przykład większość tej energii jest produkowana z odnawialnych źródeł.
No tak, ale mamy to zagęszczenie, o którym Tomek wspominał, tych fal upałów, więc wydaje się, że to jest bardzo naturalne, żeby montować coraz więcej tych klimatyzatorów, więc zastanawiam się, czy w ogóle jakkolwiek się to uwzględnia, chociażby w rachunkach za energię budżetów domowych, czy widzimy takie skoki po prostu, gdy są te upały.
To jest pytanie, na które do końca nie mam odpowiedzi, to znaczy nie mam tych danych, natomiast na pewno na ten moment klimatyzacja jest nadal czymś stosunkowo drogim, więc zazwyczaj osoby, które korzystają z klimatyzacji, są bardziej zamożne niż przeciętny Polak.
Ja może tutaj dopowiem, że w 2015 roku, kiedy była ta gigantyczna fala upałów, o której mówiłem w Polsce, ta największa, przypomnę, że tam było kilkanaście dni dla praktycznie każdego dużego miasta, tam dla Warszawy to było na przykład 13 dni. I wtedy popyt na energię elektryczną, właśnie między innymi przez wykorzystanie tych urządzeń klimatyzujących, czy tam klimatyzatorów, wzrósł do takiego poziomu, którym nasza energetyka nie była w stanie sprostać, więc operator systemu przesyłowego, czyli Polskie Sieci Energetyczne, ograniczył dostawy prądu do niektórych firm przemysłowych, więc mieliśmy po prostu do czynienia z blackoutem. I z takim samym blackoutem mierzyli się mieszkańcy właśnie Sycylii, o której mówiłeś tam w lipcu 2023 roku, kiedy to przez 2 dni nie było po prostu dostawy prądu ze względu na temperaturę powyżej 40 stopni.
No tak, to rzeczywiście, ale chyba od tego czasu w Polsce przybyło trochę źródeł odnawialnych, nie tylko...
Tak, no to jest 2015 rok też w ogóle.
Przybyło dużo tych źródeł odnawialnych od tego czasu, ale tutaj trzeba wspomnieć o osobnym problemie, którym są sieci elektroenergetyczne. I to właśnie Tomek tutaj zaczął ten wątek, bo ogólnie zwiększa się nasze zapotrzebowanie na energię elektryczną, Wiele sektorów się elektryfikuje i nasze sieci jeszcze nie są wystarczająco do tego przystosowane. To znaczy są coraz bardziej obciążone, musimy je rozbudowywać, musimy je modernizować. Też ważne jest, żeby stawały się coraz bardziej elastyczne. Także to jest taki osobny wątek, niezwiązany z samą klimatyzacją, ale również.
No tak, ale jak byś oceniła takie ryzyko wystąpienia czegoś takiego, jak Tomek przed chwilą narysował, że <laughs> no po prostu nie dalibyśmy rady <laughs> obsługiwać, jakby było więcej klimatyzatorów. To jest w ogóle realne zagrożenie w obecnych czasach w Polsce, czy nie?
Pewnie może się powtórzyć taka sytuacja, ale też trzeba pamiętać o tym, i Tomek też o tym powiedział, że wtedy w pierwszej kolejności ograniczone jest funkcjonowanie zakładów przemysłowych. To nie jest tak, że od razu w pierwszej kolejności cierpią gospodarstwa domowe.
Czyli nie ma co tak robić apelów, że tam wyłączaj klimatyzację, tak jak wyłączaj światło na noc.
Oczywiście ona jest potrzebna, bo te fale upałów są coraz częstsze i to jest uzasadnione, że się z niej korzysta. Na pewno tak jak apelowano w kontekście ogrzewania, kiedy był kryzys energetyczny 2 lata temu, warto świadomie z niej korzystać. I tutaj też warto wskazać na budynki instytucji publicznych czy firm, gdzie ta klimatyzacja jest o wiele bardziej rozpowszechniona niż w gospodarstwach domowych. Zwłaszcza może być taka pokusa, że jeśli nie płacimy sami tych rachunków, żeby ta klimatyzacja <laughs> pracowała non-stop. Także zachęcam do świadomego korzystania i w miarę możliwości, jeśli nasz komfort na to pozwala, to żeby ograniczać korzystanie z niej.
Na pewno są jakieś stare, sprawdzone sposoby tam naszych dziadków, chociaż może nie, bo wtedy nie było fal upałów na ochładzanie się, kto wie. Ale wracając do tych fal upałów, Tomek, wspomnieliśmy sobie o tym, że no, <laughs> są skutkiem fal upałów popyt na energię klimatyzatorów. Ale fale upałów mają też zupełnie wymierne skutki gospodarcze i społeczne, o czym piszecie w waszym raporcie. Jakie chciałbyś wymienić tutaj?
Może zacznę od takiej najpoważniejszej konsekwencji fal upałów, przynajmniej w moim odczuciu, czyli od zwiększonej śmiertelności, ponieważ fale upałów powodują znaczące zwiększenie śmiertelności, szczególnie wśród osób starszych. I tutaj w zależności od tego, czy bierzemy nasze dane, czy bierzemy dane z jakichś innych raportów, to będzie się lekko różniło w zależności od tego, co dokładnie właśnie bierzemy za falę upałów i z jakiej metody korzystamy. Bo na przykład Europejska Agencja Środowiska mówi, że fale upałów doprowadziły do 82% wszystkich zgonów spowodowanych ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, czyli na przykład też burzami, czy powodziami, czy suszami, czy falami chłodów. I było to jakieś 160 tysięcy osób w okresie 1980-2022.
W Europie.
Tak, w całej Europie. Oczywiście dla Polski było to mniej. W naszym raporcie obliczyliśmy, że w latach 2002-2012 sumaryczna liczba zgonów, które można powiązać z falami upałów, to było 8 tysięcy, a totalna większość z nich miała miejsce w latach 2010-2019, też ze względu na tę gigantyczną falę upałów w 2015, która odpowiadała za większość zgonów wtedy.
I możemy powiedzieć, że podczas każdej takiej ogólnopolskiej fali upałów w 10 największych miastach Polski umiera średnio o 153 osoby w wieku 60 plus więcej niż w porównaniu do scenariusza, w którym ta fala upałów by nie wystąpiła. I model też wskazuje, że osoba w wieku 85 lat i więcej jest dziesięciokrotnie bardziej narażona na śmierć w wyniku fali upałów niż osoba pomiędzy 60 a 65 rokiem życia.
To się wydaje, że to jest takie może liczby niewielkie, ale proszę sobie wyobrazić, że nie można na przykład gdzieś dojechać, bo się jest właśnie osobą w tym wieku, no a jest akurat upał i nie można się właściwie ruszyć z domu.
I też ktoś mógłby powiedzieć, że to są właśnie niewielkie liczby, a to jest 1/4 wszystkich ofiar wypadków drogowych przez te 20 lat. Więc z jednej strony można powiedzieć, że to niedużo, ale wiadomo, każda śmierć to tragedia. I dotyczy też to od 6 do 8 tysięcy ludzi w ciągu tych 20 lat i ta liczba zgonów rośnie z dekady na dekadę. No i to nie są też oczywiście tylko nasze wyniki. W Stanach Zjednoczonych w latach 1999-2023 zanotowano 21,5 tysiąca zgonów związanych z upałami. Tak jak mówiłem, nie ma sensu do końca przeliczać danych pomiędzy krajami, one się mogą różnić tam w zależności od metod obliczeń.
No, różni się też kwestia stwierdzania zgonu i powodów, to też może być problem, ale wiesz, zastanawiam się nad tym, że no będziemy mieli to modne słowo starzejące się społeczeństwo i tych seniorów, ludzi, którzy dożyją wieku właśnie tego senioralnego, którzy będą bardziej narażeni na negatywne skutki upału, będzie coraz, coraz więcej, więc ten problem się jakby zaostrza z dwóch stron.
Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Z jednej strony mamy coraz cieplejsze lata, coraz więcej fal upałów, a z drugiej strony starsze społeczeństwo.
Ciekawe też jest to, że ta liczba jest wciąż znacznie mniejsza niż na południu Europy, no bo tam jest jeszcze szybsze ocieplanie się społeczeństwa i jeszcze więcej tych fal upałów, ale faktycznie z dekady na dekadę będziemy odnotowywać wzrost śmiertelności w Polsce i tak jak mówisz, ze względu na starzenie się społeczeństwa, tych zgonów może być tylko więcej.
Zaraz cię zapytam o rozwiązanie, ale jeszcze chciałbym dopytać o kwestię po prostu gospodarki. Czy obliczaliście tutaj jakiś wpływ na gospodarkę, na PKB?
Tak, obliczaliśmy tutaj wpływ na gospodarkę na podstawie tej fali upałów z 2015 roku w Warszawie. Tutaj braliśmy czy to dane NASA, czy inne raporty, na przykład w Rumunii i w Australii, które szacowały utratę produktywności, ponieważ taką temperaturą w warunkach pokojowych jest mniej więcej 22 stopnie i w momencie, w którym tyle jest, to nasz umysł i nasze ciało jest w stanie pracować optymalnie, a w przypadku zwiększenia tej temperatury ta utrata produktywności jest coraz większa i większa, bo też przypomnijmy, że to nie jest tak, że cała nasza gospodarka i cała gospodarka warszawska pracuje w klimatyzowanych pomieszczeniach, szczególnie w tym 2015 roku, to było 9 lat temu, mniej wtedy ludzi miało klimatyzację i też no nie wszyscy mogą sobie pozwolić, niektórzy są kierowcami i tym podobne. I szacowaliśmy, że średnia utrata produktywności w 2015 roku w Warszawie w czasie tej fali upałów to było około 26%.
I przy założeniu, że tam około 30-40% ludzi było na urlopie, ponieważ był to sierpień, tylko jedna taka długa fala upałów obniżyła roczne PKB Warszawy od 0,3 do 0,5%, czyli to mniej więcej miliard złotych. I to jest tylko jedna fala upałów. A w momencie, w którym mielibyśmy tego więcej, te koszty byłyby dużo wyższe. I to samo widać z raportów w innych krajach. W Kluż-Napoce zrobiono podobne Napoka, czyli w takim mieście Rumunii blisko granicy z Węgrami. Raport firmy ubezpieczeniowej Allianz w Hiszpanii w 2023 roku szacował, że straty tego kraju to jest też około procenta PKB, czyli tam 146 miliardów euro. Więc jest w miarę przyjęte, że ze względu na utratę produktywności, wzrost energii i tego rodzaju rzeczy, te straty to jest około 0,5%, procent PKB.
No to się wydaje mało, ale no procent PKB to są wydatki państwa polskiego na cały sektor nauki na przykład, więc <laughs> właściwie jest to nawet trochę mniej. Więc no tak, to jest sporo. Chcę was jeszcze na koniec dopytać jakieś rekomendacje. Tomek, może zacznijmy od ciebie. Co twoim zdaniem można by robić, może bardziej właśnie od strony polityki publicznej niż indywidualnych zachowań, żeby trochę zmniejszyć te koszty?
No to ja bym może zaznaczył to, że mówimy tutaj głównie, też w naszym raporcie się kierowaliśmy tym, o falach upału w miastach, ponieważ jest to dużo bardziej dotkliwe w miastach. Szacuje się, że to jest nawet 10 stopni odczuwalna temperatura. Może to każdy odczuć na własnej skórze, po prostu idąc w centrum Warszawy do miasta, ale też polecam taki świetny cykl Filipa Springera w magazynie Pismo, gdzie on po prostu jeździł rowerem tam od 4 rano do tam 23 i badał po prostu temperaturę. Świetnie się to czyta i świetnie się to ogląda. Więc ja bym się skupił tutaj na miastach, w których też żyje większość ludzi na świecie, nie w Polsce, ale na całym świecie, bo w miastach też znajduje się większość kapitału, infrastruktura techniczna i przemysłowa, więc ja bym skupił się na zwiększeniu powierzchni terenów zielonych w miastach, skupił się też na mniejszym rozrastaniu tych miast, ponieważ kiedy miasta sięgają rozmiaru Los Angeles czy coś takiego, kiedy jakby trzeba bardzo dużo czasu poświęcić na przejechanie z jednego końca miasta do pracy, no to ta energia będzie się zwiększać i jakby nastawianie budynków będzie też coraz mniej terenów zielonych dookoła, więc ja bym skupił się na ograniczaniu tego niepotrzebnego, nadmiernego asfaltowania i betonowania powierzchni miejskiej i takim planowaniu nie z myślą tylko o moim własnym ja, ale też o środowisku dookoła.
Marianna, a ty co byś powiedziała? Spodziewałem się, że coś o miksie energetycznym pewnie.
To jasne, żeby dekarbonizować się jak najszybciej. Natomiast też myślę, że ważny jest aspekt danych na temat tego, jak Polacy korzystają z klimatyzacji, jaka liczba Polaków, ile gospodarstw domowych, ile to pochłania energii i w jakich godzinach. Myślę, że nadal brakuje nam danych, a można zarządzić tylko tym, co jest policzone.
To po pierwsze. Po drugie, taki bardzo ważny aspekt, coś co jeszcze nie wybrzmiało, to temat ubóstwa energetycznego, bo ono zazwyczaj nam się kojarzy z zimą, z problemami związanymi z ogrzewaniem, z kosztami ogrzewania. Znowu przywołam ten kryzys energetyczny sprzed 2 lat, który dla wielu gospodarstw domowych był trudny. Natomiast problem chłodzenia związany właśnie z tymi falami upałów to też jest temat ubóstwa energetycznego i właśnie w raporcie naszego zespołu na ten temat moi koledzy przeprowadzili badanie wśród gospodarstw domowych i prawie 1/4 z nich, 23%, deklarowała, że nie jest w stanie dostatecznie ochłodzić swojego domu lub mieszkania, tak żeby zapewnić sobie tak zwany komfort cieplny.
No właśnie, szczególnie można sobie powiedzieć, że to wśród seniorów i starszych gospodarstw domowych jest jeszcze większy problem, bo to jest grupa statystycznie bardziej uboga w Polsce generalnie.
Tak, oczywiście, no i jednocześnie bardziej narażona zdrowotnie, bardziej wrażliwa, tak jak właśnie wspomniałeś, bardziej ograniczone są te osoby w momencie, kiedy jest upał na przykład. Z jednej strony nie mogą wyjść z domu, czegoś załatwić, z drugiej strony też samo przebywanie w domu może być bardzo męczące. Także tutaj o tym trzeba pamiętać. Na pewno polityki publiczne z zakresu ubóstwa energetycznego muszą uwzględniać ten aspekt, to, że jesteśmy w porównaniu do wielu krajów europejskich, okej, mamy chłodniejszy klimat niż Hiszpania czy Grecja, natomiast jednak też potrzebujemy chłodzenia, także z jednej strony termomodernizacji budynków.
Myślę, że o termomodernizacji jeszcze nie raz sobie porozmawiamy w podcaście, a na dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Marianna Sobkiewicz i Tomek Mądry.
Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Ja też się żegnam i zachęcam Państwa do przesłuchania także innych odcinków naszego podcastu.